Strasna zaba. Wiersz dla sepleniących. Pewna pani na Marszałkowskiej kupowała synkę z groszkiem w towarzystwie swego męża, ponurego draba. Wychodzą ze sklepu, pani w sloch, w krzyk i lament. Mężu, och, och, popatrz, popatrz, jaka strasna zaba. Mąż był wyższy urzędnik, przetarł mgłę w okularze i mówi, że iście coś skace po trotuarze. Czy to zaba, czy też nie? W każdym razie ja tym zainteresuję się. Zaraz zadzwonię do Cesława, a Cesław niech zadzwoni do Symona. Nie wypada, żeby Warszawa była na takie coś narażona. Dzwonili i po trzech latach wreszcie schwytano zabę koło Nowego Świata. A żeby sprawa zaby nie odeszła w mglistość, urządzono historyczną uroczystość. Ustawiono trybuny, spędzono tłumy strzelców i federastów, słowem całe miasto. Potem na trybunę weszła wysoka figura i kiedy odgrzmiały wszystkie hurra, wysoka figura rzecze tak: Wspólnym wysiłkiem rządu i społeczeństwa pozbyliśmy się żabiego bezeceństwa. Panowie, do góry głowy i szyje. A społeczeństwo rzeczywiście dobrze, że tę zabę złapaliście. Wszyscy przeto zawołajmy: niech żyje!